Cześć, witajcie kochani. Właśnie otworzyliśmy Xtreme Fitness Gyms w Lubartowie. Chodźcie, zapraszam Was na krótki spacer. Zaraz przy wejściu znajdziecie recepcję, gdzie czekają na Was nasze przemiłe recepcjonistki, które przedstawią Wam ofertę, odpowiedzą na wszystkie pytania i pomogą kupić karnet. Chodźmy dalej. Pierwszą naszą strefą jest strefa cardio, gdzie znajdziecie bieżnie, rowerki i orbitraki. Ta strefa to świetny sposób na rozgrzewkę przed treningiem siłowym. Kolejną naszą strefą jest strefa uwielbiana szczególnie przez panie. Jest to strefa maszyn, na której wyrzeźbicie dolne partie ciała, strefa pośladków. Kolejną naszą strefą jest strefa maszyn półwolnych, gdzie zrobicie trening na każdą partię ciała zgodnie z waszymi oczekiwaniami. Możecie regulować zakresy, regulować ciężary, także na pewno znajdziecie coś dla siebie. Jesteśmy teraz na strefie wolnych ciężarów. Czekają tu na Was m.in. ławeczki, hantle, dwa halfraki. Każdy znajdzie coś dla siebie. Teraz pokażę Wam nasz prawdziwy hit, coś absolutnie wyjątkowego, nasza autorska strefa 10X Training. Zrobicie tutaj trening grupowy, ale nie tylko, także indywidualny. Na pewno sobie poradzicie. Czeka na Was ekran, na którym wyświetlają się ćwiczenia. Na pewno sobie poradzicie na każdej stacji. Wszystko jest super wytłumaczone, więc nie obawiajcie się, zapraszamy serdecznie. Teraz zapraszam Was do mojego absolutnie ulubionego miejsca, czyli sali fitness, naszej przestronnej sali fitness, która ma około 110 metrów kwadratowych z przepięknym widokiem. Naprawdę robi wrażenie. Znajdziemy tu piłki, maty, stepy, wszystko, co jest potrzebne do fajnego, skutecznego treningu fitness. Będą odbywały się tutaj zajęcia mentalne typu m.in. zdrowy kręgosłup, pilates, ale także zajęcia taneczne, takie jak latino dance, sexy dance czy high heels, oraz zajęcia typowo wzmacniające i zajęcia cardio. Także kochani, zapraszamy Was. Jak widzicie, klub jest nowy, świetnie wyposażony, ze znakomitej jakości sprzętem. Także zapraszamy, ulica Lubelska 200 Lubartów, Park Handlowy Targowa. Jesteśmy na pierwszym piętrze.